Witam Państwa. Problematyką, do której chciałabym Państwa zachęcić, jest polityka kadrowa dyrektora. Dyrektor w szkole jest postacią szczególną. Szkoła bowiem jest tym miejscem, gdzie sukces dyrektora spotyka się z sukcesem społeczności szkolnej. Społeczność szkolną oczywiście tworzą, Państwo to dobrze wiedzą, tworzą nauczyciele, uczniowie, rodzice, pracownicy administracyjni, wszyscy, którzy są zainteresowani tworzeniem misji szkoły, misji, która oparta jest o określone wartości. Polityka kadrowa jest takim działaniem, które zakłada funkcjon istnienie tejże misji i realizację wartości jakże istotnych dla szkoły, ale z drugiej strony określa sposób, jakim zarządzamy ludźmi, jakim kierujemy ludźmi, z którymi pracujemy, a więc tą społecznością. Nauczy tą społeczność, tak jak powiedziałam, tworzą zróżnicowane grupy, ale trzeba pamiętać, że również społecznością są rodzice, są osoby, które współpracują ze szkołą. W związku z tym działanie dyrektora obejmuje jakby wszystkich tych członków społeczności. I teraz dobrze jest zwrócić uwagę, że polityka kadrowa dyrektora jest również swoistą filozofią, to znaczy filozofią tejże szkoły. To znaczy, że nie sprowadza się tylko do działań o charakterze instrumentalnym, ale cały czas odwołuje się do tego wyznacznika, jakim jest misja. Jakie elementy wchodzą w skład polityki kadrowej? Otóż zaczynamy w zasadzie, pozwolę sobie to nazwać kolokwialnie, od Adama i Ewy, czyli od realizacji, od rozpoznania społeczności szkolnej, od diagnozy społeczności szkolnej, ponieważ ta diagnoza społeczności szkolnej, a więc problemy, z jakimi borykają się rodzice, nauczyciele, co jest typowe dla danej społeczności właśnie w tym regionie, być może w innym nie występuje, to może być bezrobocie, mogą być inne sytuacje. Te problemy są jakby punktem wyjścia do opracowywania działań.
I dyrektor musi nawiązać kontakt z tą społecznością. Kolejnym zagadnieniem, które wchodzi tutaj w zakres polityki kadrowej, to jest zagadnienie znajomości uwarunkowań prawnych i procedur procesu kadrowego. Jak Państwo się orientują, dyrektor w swoim działaniu musi się oprzeć na karcie nauczyciela i równie dobrze musi znać kodeks pracy. Ponadto znajomość całego procesu kadrowego, a więc wszystkich elementów, które tworzą działanie również nauczycieli, to jest procedura rekrutacji, selekcji, to jest troska o utrzymanie pracownika, to jest motywowanie, inicjowanie współpracy, troska o jego rozwój. To są, to są elementy procesu, również procesu kadrowego. Oczywiście końcowym i najmniej sympatycznym elementem, o którym również Państwo się dowiedzą, to będzie problematyka zwalniania nauczycieli i odejść z pracy. Tak jak powiedziałam, po rozpoznaniu środowiska pracy wchodzimy, zagłębiamy się w problematykę rekrutacji i selekcji. Rekrutacja i selekcja wymaga opracowania profilu wymagań na stanowisku dyrektora i ten profil wymagań oczywiście musi być zgodny z misją szkoły. Jest to niezwykle ważne, żebyśmy znaleźli takich ludzi, którzy pomogą nam realizować tą misję. A z drugiej strony należy pamiętać, że ludzie ci muszą realizować, a przynajmniej powinni, swoją, swoje cele zawodowe, swoją wizję kariery. I jeśli uda nam się pogodzić jedno i drugie, wówczas mamy szansę na to, że jeszcze bardziej pełny sposób będzie dyrektor mógł realizować założenia swojej polityki kadrowej. Po opracowaniu profilu wymagań przechodzimy do następnego zagadnienia, mianowicie do poznania narzędzi, które pozwolą nam zweryfikować, czy procedura rekrutacji i selekcji została poprawnie przez nas przygotowana i czy faktycznie poszukujemy właściwej osoby. Będzie to, będzie to wiedza na temat, właściwie kompetencje, na temat, na temat rozmowy kwalifikacyjnej, oczywiście analiza C V, listu motywacyjnego, obserwacja lekcji, następnie analiza zachowania, zachowania kandydata do pracy w relacji z zespołem nauczycielskim.
Te wszystkie informacje i, te, i wiedza na temat być może pytania projekcyjne, możemy zasugerować mu na przykład opracowanie scenariusza spotkania z rodzicami. Te narzędzia pozwolą mu zweryfikować, czy faktycznie kandydat do pracy realizuje ten profil. Następny element, jakże ważny, to jest sama organizacja procedury rekrutacyjno-selekcyjnej. W trakcie tej procedury kandydat do pracy powinien mieć szansę również zapoznania się ze szkołą. Powinien obejrzeć na przykład bibliotekę, porozmawiać z innymi nauczycielami, najlepiej jego rówieśnikami. Powinien zadać pytanie, powinniśmy dyrektorowi, może innym członkom społeczności, powinniśmy również zaplanować czas, tak jak już wspomniałam, na spotkanie z zespołem nauczycielskim. Jak już dobrze zorganizowaliśmy tą procedurę rekrutacyjno-selekcyjną, to przechodzimy do decyzji kadrowej. Decyzja kadrowa jest niewątpliwie tą kluczową decyzją, którą podejmuje dyrektor, ale powinien ją również podejmować w konsultacji i po, po konsultacji, po decyzji, po, po rozmowie z zespołem nauczycieli. To nie jest wyłącznie, a może nie powinna być wyłącznie jego decyzja, ponieważ kandydat musi być osobą, która z różnych względów jest akceptowana przez zespół nauczycieli. A więc to nie jest wyłącznie decyzja dyrektora, chociaż na pewno jego odpowiedzialność. W momencie, kiedy już podjęliśmy decyzję kadrową, musimy przejść do wprowadzenia nauczyciela do pracy, rozważyć, jakie on ma cele, jeśli chodzi o swój rozwój zawodowy, rozważyć zgodność profilu szkoły i procesów edukacyjnych z jego celami zawodowymi, uwzględnić uwarunkowania prawne, o których wspominałam, no i zbierać informacje na temat tego, jak on, jak on czuje się w tej społeczności. Niewątpliwie ważną sprawą jest sprawa, która może mieć charakter, czy może wydawać się, że jest bardzo prozaiczna, mianowicie chodzi o to, czy i rzeczywiście w sposób pełny rozumie on yy, wymogi bezpieczeństwa pracy, czy faktycznie rozumie, jaką odpowiedzialność ponosi. Ostatnim elementem, być może nie najsympatyczniejszym i obciążającym psychicznie, jest, yy, jest zwalnianie i zwalnianie pracowników, zwalnianie nauczycieli, odchodzenie ich. I tu ważną kwestią jest z pewnością umiejętność radzenia sobie z własnymi emocjami, przekazania argumentacji, uczynienia to w sposób krótki, syntetyczny, ale z drugiej strony również uświadomienia sobie, że Ten, ta osoba, która odchodzi, która jest zwalniana, również przeżywa bardzo negatywne emocje, a ponadto, że jej jakby jej argumenty no nie są jednoznaczne. To jest niestety praca dyrektora i dyrektor musi sobie z tym poradzić, musi dokonać jakiejś wewnętrznej takiej argumentacji, żeby, żeby przez ten proces przebrnąć i, i podjąć tą ostateczną decyzję, przekazać, przejść, jak to się mówi, do kolejnych swoich zadań. I jest to procedura, która jest pomijana w literaturze i może w niewielkim stopniu omówiona również pod względem praktycznym. Proszę Państwa, te elementy procesu kadrowego są elementami, które są bardzo przydatne dla dyrektora. W tym momencie poszerza on swój repertuar zachowań i sprawia, że jego praca staje się bardziej przyjemna, że on się w pełny, peł-, bardziej pełny sposób realizuje jako dyrektor i że cele polityki kadrowej, jakże istotne, są bardziej pełny, rzetelny i satysfakcjonujący obopólnie sposób realizowany. Dziękuję Państwu za uwagę.